Czy życie ma sens?
When everything is done by God, everything is anyway happening, and what is the need of me living?
Jeśli wszystko dzieje się za sprawą woli boskiej, wszystko i tak się dzieje, więc po co w ogóle żyję?
What is the purpose of my life?
Jaki jest sens mojego życia?
This question, what is the purpose of my life, should pass through every mind.
Pytanie, dlaczego żyję, powinno przejść przez każdy umysł.
It should bug you actually. What is the purpose of my life?
Właściwie powinno cię trochę pomęczyć. Dlaczego żyję?
Is it all just eating, sleeping and doing your routine?
Czy to tylko jedzenie, spanie i wykonywanie rutynowych czynności?
Is that it?
Czy to wszystko?
Why I'm here for?
Dlaczego tutaj jestem?
What's the purpose of life?
Co jest celem życia?
Good.
Dobrze.
Seed has started sprouting.
Ziarno zaczęło kiełkować.
Don't be in a hurry.
Nie spiesz się.
It's very good.
Jesteś na dobrej drodze.
This question must pass through your mind.
Pytanie o sens życia musi pojawić się w umyśle.
It invokes the spirit in you.
Przywołuje ono ducha w tobie.
It's a sign of seed sprouting.
Jest oznaką, że ziarno wykiełkowało.
But hold on.
Ale poczekaj.
Because though you do not want to do anything at that time, nothing appears to be interesting.
Pomimo tego, że niczego nie chcesz wtedy robić, bo wszystko wydaje się być mało ciekawe, nieinteresujące, Upaniszada mówi, kurwan neveha karmani.
Upanishad says, Kurvan neveha karmani, keep doing your work and live for a hundred years.
Kontynuuj swoją pracę i żyj sto lat.
There is no other way.
Nie ma innej drogi.
You can't take your life out.
Nie ma ucieczki od życia.
Knowing this, this is permeated by the divine.
Wiedząc, że wszystko przeniknięte jest boskością,
Keep engaged in activity and live for hundred years.
bądź zaangażowany w działanie i żyj sto lat.
When you are doing an action for yourself to gaining something, it is painful.
Działanie, które podejmujesz z myślą o sobie, aby coś zyskać, przynosi ból.
But when your action is just for action or contributing to the existence, because you are here to contribute to the existence,
Ale kiedy działasz po prostu, aby działać, czy też wnieść wkład w istnienie, gdyż właśnie po to tu jesteś,
then it is, it will not bind.
taka aktywność nie będzie cię wiązać, ograniczać.
But if your focus is only on you, if you are a taker, how much can you take?
Jeśli skupiony jesteś tylko na sobie, jeśli jesteś biorcą, jak wiele możesz wziąć?
Take, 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 and then you get so tired, and that's why mind gets tired.
Bierzesz, bierzesz, bierzesz i jesteś taki zmęczony. To dlatego umysł tak bardzo się męczy.
But if you are a giver, if you are giving, if you are here only to give,
Ale jeśli jesteś dawcą, jeśli dajesz, jeśli jesteś tutaj tylko po to, aby dawać, działanie cię nie wiąże.
the action does not bind you. When you take, you feel the obligation.
Kiedy bierzesz, czujesz się zobowiązany.
When you give, you feel the freedom.
Kiedy dajesz, czujesz wolność.
Keep acting and live for hundred years.
Działaj i żyj sto lat.
So till your death, you have to keep acting.
Musisz być aktywny i działać aż do samej śmierci, ponieważ nie możesz istnieć bez działania.
Because you can't be here without acting. Either you channel your energy in doing something, or you sit and get restless, and restlessness is also an activity.
Albo ukierunkujesz energię na działanie, albo będziesz siedział niespokojny, a zniecierpliwienie jest także działaniem.
If you are not channeling your energy in some activity, it emotionally, physically, mentally, that same energy is going to turn inward and be going to become restlessness, agitation, dejection in you.
Jeśli nie skierujesz energii na działanie emocjonalne, fizyczne czy mentalne, to ta sama energia zwróci się do wewnątrz i objawi się jako niepokój, podniecenie czy przygnębienie. Ludzie, którzy zaangażowani są w jakiekolwiek prace społeczne, nie chcąc niczego w zamian, będą znacznie szczęśliwsi.
People who are engaged in any type of activity in society, not wanting anything in return, you will feel much more happier. You know, it's like letting out the steam.
To tak, jak wypuszczanie nadmiaru pary wodnej z kotła, ale wtedy umysł znowu zacznie robić sztuczki i powie: okej, zrobię to, ale co z tego będę miał?
Again, the mind will play trick. Okay, I do this, what will I get from this? They wake up and say, hey,
Wtedy obudź się i powiedz: hej, no co ty?
hey, come on. The joy in getting is an immature joy.
Radość z brania jest niedojrzała.
It's an infant joy, which we are all born with.
To radość niemowlaka, z którą wszyscy się rodzimy. Każde dziecko cieszy się, gdy coś dostanie.
Every child is born with a joy to get something.
Zostaw je na chwilę, a zaraz gdzieś pobiegnie, żeby coś złapać.
You leave a child somewhere, you go and grab something. Kids love grabbing things.
Dzieci lubią brać rzeczy,
But when they are three or four year old, they would love to give also.
ale kiedy mają trzy lub cztery lata, lubią także dawać, mają tę tendencję.
They have the tendency.
I podobnie dziadkowie mają potrzebę dawania.
Similarly, grandparents have this tendency to give. You know, a grandmother at home, her joy is when kids come home, grandchildren come, they make, she makes many dishes.
Babcia z radością przygotuje wiele dań, kiedy dzieci przyjdą ją odwiedzić.
She enjoys serving.
Cieszy się służąc, dając.
She enjoys giving. That's a mature joy.
I to jest radość dojrzała.
So there is a joy in grabbing, there is a joy in giving.
Więc jest radość brania i radość dawania.
Unless we move from the joy in grabbing to joy in contributing, we cannot be satisfied, we cannot be happy.
I dopóki nie przejdziemy od radości brania do radości dawania, nie będziemy zadowoleni, nie będziemy szczęśliwi, ponieważ branie sprowadza złość.
That will keep creating an irritation inside of you. The irritation inside us is only because we are focused on grabbing.
To rozdrażnienie pojawia się tylko dlatego, że jesteśmy skupieni na braniu.
Do you see what I'm saying?
Rozumiesz, o czym mówię?
You just observe any small instances in your own life and ponder in your own life.
Poobserwuj drobne wydarzenia i zastanów się nad swoim życiem.
What is the cause of my depression?
Co jest przyczyną mojej depresji?
What is the cause of my anxiety?
Co jest przyczyną niepokoju?
First of all, I don't believe that there is a power all around me and it is mine and it is protecting me.
Przede wszystkim nie wierzę, że istnieje moc, która jest wokół mnie, jest mną i mnie ochrania.
This faith is missing.
Brakuje tej wiary.
Secondly, there is a tendency to grab more, more.
Po drugie, mamy tendencję do brania wciąż więcej i więcej.
What more? Knowledge.
A czego?
Grab nothing material, then grab more knowledge, more spirituality.
Wiedza. Jeśli nie materii, to chcę więcej wiedzy, więcej duchowości.
So grab.
Daj spokój, rozluźnij się.
Come on, relax. So once you are on a path, you relax.
Będąc na ścieżce, rozluźnij się.
Still, if you keep running, it's like running inside the train.
Jeśli ciągle biegniesz, to tak jakbyś biegał w jadącym pociągu.
By running inside the train, you are not going to reach any faster.
Ale biegnąc w jadącym pociągu wcale nie dojedziesz szybciej.
Determination to live for hundred years
Miej determinację, aby żyć sto lat
and being useful, doing work which does not benefit you, is a secret.
i być użytecznym, wykonując pracę, która nie przynosi ci korzyści. I to jest tajemnicą.
There is no other way.
Nie ma innej drogi.